Budujemy Kościół Boży w własnym sercu, w domu, w kraju. Budujemy Kościół Boży na całym świecie.
Ideą tego sacrosongu było święto stworzenia świata i człowieka, w którym uczestniczył kardynał Karol Wojtyła jako jedyny z hierarchii.
Budujemy Kościół Boży na całym świecie. Budujemy Kościół Boży w własnym sercu, w domu.
Tam się u Salezjanów nauczyłem, że księża współpracują z młodzieżą i uczą się i teatru, i, i, i chórów, i, i solówek, i orkiestry, i, i w piłkę nożną graliśmy. I to przeszło tak jakby na mnie.